No tak, ale są tematy, które w waszym pewnie życiu pojawiają się i są bardziej miłe, mniej miłe. Ja chciałem zapytać o tę historię twojego życia internetowego, Kacper, bo opowiedziałeś o tych początkach, natomiast nie poruszyłeś ważnego rozdziału w twojej karierze internetowej.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy świadomie, czy nie, czy specjalnie, czy nie. Natomiast Team X to jest historia, która była nieodłącznie związana z twoim życiem internetowym.
Tak jest.
Jak to wszystko się zakończyło?
Mhm.
Czy ta historia cały czas trwa?
Nie, już ogólnie między nami nie ma żadnych relacji. Ja nie wypowiadam się na temat Teamu X. Team X nie wypowiada się, z tego co wiem, na mój temat. Będziemy rozwiązywać nasze sprawy za pomocą odpowiednich instytucji, więc tam się okaże, kto miał rację, kto nie miał racji. Ja się cieszę z tego rozwiązania, bo to pokaże po prostu, jak było, jak to wyglądało wszystko, niż jakieś domysły, wypowiedzi i tak dalej. Oczywiście Team X to jest ważny temat w moim życiu. Nawet mam tatuaż z Teamem X na ręce. Pojawiłem się tam właśnie za sprawą Stewarta i Marcina Dubiela. I mnóstwo pomogli mi w życiu. I gdyby nie to, to pewnie dzisiaj bym nie siedział też tutaj. Chociaż jak próbowałem, to może by się i tak udało dotrzeć do tego miejsca. No nie wiem, musiałbyś sprecyzować może coś więcej, co byś chciał wiedzieć na ten temat.
No pojawiają się pytania na przykład na czacie dotyczące tego, czy czujesz się winny tego, że jeden z założycieli, osoba, która dała ci być może internetowe życie, dała zarobić dobre pieniądze, wylądowała i tutaj w cudzysłowie w zakładzie psychiatrycznym i że to za sprawą również twojej osoby, bo przez ciebie Team X mógł się posypać na przykład.
Mhm. Okej. Ja myślę, że to, dlaczego on wylądował w tym miejscu, gdzie wylądował, to nie była sprawa do końca Teamu X, tylko jego bardziej prywatnego życia, które się wiązało po prostu z nim. Team X też na pewno jakąś część odgniótł i dołożył swoją cegiełkę po prostu do tego, ale nie uważam osobiście, żebym zrobił jakąś mu krzywdę, bo też byłem osobą, która jeździła z nim w różne miejsca i pomagała mu, kiedy inni tego nie robili, ale ja moim zdaniem najlepszy jest sposób pomocy dla niego i to po prostu nie rozmawianie na ten temat, bo zauważyłem, że wszyscy, którzy się nazywają jego przyjaciółmi, to cały czas poruszają jego temat, to z kim on tam był, co się stało, dlaczego i dlaczego, a myślę, że Stewart odszedł z internetu właśnie po to, żeby nie gadać na jego temat. I ja od tego momentu nie poruszam w ogóle jego tematu, nigdy nie zacząłem sam, żeby o tym gadać i staram się unikać, ale
No, widzę, ale widzę, że ciebie to rusza ten temat i jest mocno emocjonalny.
nie, bo w sensie, no bo cała historia ta z Teamem X jest dość mocno emocjonalna, ale tutaj jest, tak jak mówię, będą też się odpowiednie instytucje tym zajmować, więc ja też nie mogę mówić tu jakichś rzeczy. Sąd po prostu rozwiąże tą sprawę i wtedy będzie wiadomo.